To, co właśnie przeczytałeś, może wydawać się fikcyjnym scenariuszem, ale prawda jest taka, że słowa świętego Wincentego Ferrera przetrwały stulecia i dziś wywołują ogromne poruszenie. To, co dzieje się teraz w Polsce, zostało przewidziane ponad sześćset lat temu, a szczegóły są tak precyzyjne, że nie sposób nie zadać sobie pytania, czy świat stoi u progu czegoś o wiele większego? Możesz nie wierzyć w proroctwa, ale gdy poznasz ich szczegóły, twój pogląd na przyszłość może zmienić się na zawsze. Święty Wincenty Ferrer nie był zwykłym kaznodzieją. Urodził się w Walencji w Hiszpanii w tysiąc trzysta pięćdziesiątym roku i stał się jednym z największych świętych w historii Kościoła katolickiego. Jego dar był niezwykły. Dokonywał niewytłumaczalnych uzdrowień, wskrzeszeń i masowych nawróceń. Gdziekolwiek się udał, podążały za nim tłumy przekonane, że jego słowa pochodziły bezpośrednio od Boga. Ale najbardziej imponujący jest poziom dokładności jego proroctw. Mówił o czasach ostatecznych, nadejściu Antychrysta i sądzie ostatecznym, zawsze w tak barwnych szczegółach, że teologowie i uczeni do dziś spierają się na temat jego poglądów, nawet po wielu wiekach. Jedno z jego najbardziej zagadkowych rewelacji dotyczy Polski. Według Saint Vincenta kraj ten odegra kluczową rolę w decydujących momentach przed końcem czasów. Przewidział, że naród stanie w obliczu ogromnych wyzwań i stanie się prawdziwym polem bitwy duchowej, na którym siły dobra i zła stoczą decydującą walkę. Dziś, w obliczu konfliktów politycznych, napięć społecznych i kryzysów religijnych nękających Polskę i świat, wielu zadaje sobie pytanie, czy jesteśmy świadkami początku spełniania się tych proroctw. Święty Wincenty w ciągu swojego życia dokonał niezwykłych cudów. Leczył nieuleczalne choroby, a nawet przywracał życie zmarłym. Ale było coś jeszcze bardziej zadziwiającego w jego darze. Był rozumiany przez ludzi różnych narodowości, nawet jeśli nie znali ich języka. Według doniesień tłumy z różnych części świata rozumiały jego słowa tak, jakby przemawiał bezpośrednio do ich serc. Dla wielu był to ostateczny dowód, że był on prawdziwym posłańcem Boga. Spośród wielu ostrzeżeń pozostawionych przez świętego Wincentego, jedno z najbardziej znaczących głosiło, że Polskę czeka wielka próba duchowa.
Wierzył, że kraj stanie się celem ataków, zarówno zewnętrznych, jak i wewnętrznych, a jego wiara i jedność zostaną wystawione na próbę jak nigdy dotąd. Według niego Polska miała być jedną z ostatnich twierdz wiary katolickiej, dzielnie stawiającą opór siłom próbującym ją zniszczyć. Ci jednak, którzy porzucili wiarę, musieli się liczyć z poważnymi konsekwencjami. Jego nauki są aktualne do dziś, zwłaszcza gdy przyjrzymy się wydarzeniom we współczesnym świecie. Wojny, kryzysy moralne, polaryzacja polityczna i coraz częstsze klęski żywiołowe. Święty Wincenty przewidział, że jednym z pierwszych znaków końca czasów będzie chaos w przyrodzie, a ekstremalne zjawiska pogodowe będą szerzyć strach wśród ludzkości. Mówił także o zaostrzaniu się konfliktów między narodami, co prowadzi do rozpadu starych sojuszy i pojawienia się nowych zagrożeń. Kolejnym ważnym ostrzeżeniem było o znakach na niebie. Wspomniał, że niezwykłe zmiany na słońcu, księżycu i gwiazdach będą boskim ostrzeżeniem dla ludzkości, aby zwróciła swoją uwagę na Boga. Według niego zjawiska te stanowią przypomnienie, że jesteśmy krusi i musimy przygotować się duchowo. Nie jest przypadkiem, że w ostatnich latach świat coraz częściej staje się świadkiem rzadkich zjawisk niebieskich i niewyjaśnionych zjawisk. Jednakże najbardziej niepokojącą przepowiednią świętego Wincentego jest prawdopodobnie przybycie Antychrysta. Opisał tę postać jako niezwykle charyzmatycznego przywódcę, który zdobywał zaufanie narodów kuszącymi obietnicami. Jednakże za tą maską dobroci będzie odpowiadał za erę cierpienia i oddzielenia od Boga. Według São Vicente Polska odegra kluczową rolę w tym scenariuszu, wystawiając się na próbę jak nigdy dotąd. Ci, którzy wytrwają w wierze, będą światłem dla świata. Ci zaś, którzy ulegną pokusom, będą musieli stawić czoła trudnościom. A jest jeszcze głębsze ostrzeżenie. Święty Wincenty mówił o niebezpieczeństwach nieokiełznanego materializmu i nieustannej pogoni za bogactwem i władzą. Według niego społeczeństwo popadłoby w stan duchowej ślepoty, w którym ludzie stawialiby luksusy i dobra materialne ponad wszystko inne, zapominając o Bogu. To zaćmienie wiary, jak to opisywał, miało być decydującym momentem, w którym każdy człowiek będzie musiał wybrać między podążaniem za wartościami duchowymi, a poddaniem się pokusom świata. Dziś jego słowa brzmią bardziej aktualnie niż kiedykolwiek.
Żyjemy w czasach, w których wiara jest nieustannie wystawiana na próbę. Wartości chrześcijańskie są kwestionowane, a przywódcy polityczni i religijni są coraz bardziej skorumpowani przez żądze władzy. Święty Wincenty ostrzegał, że osłabi to jedność narodów i sprawi, że staną się one podatne na destrukcyjne wpływy. Uderzające jest to, że jego przewidywania nie ograniczały się do upadku moralnego. Mówił także o głębokim podziale społeczeństwa, gdzie jedna grupa pozostaje wierna tradycjom i wartościom duchowym, podczas gdy inna całkowicie poddaje się materializmowi i korupcji. Taka polaryzacja osłabiłaby narody, czyniąc je łatwym łupem dla sił zewnętrznych, które próbowałyby nad nimi dominować. Ale nie wszystko było rozpaczą. Święty Wincenty przyniósł także nadzieję. Powiedział, że ci, którzy pozostaną niezachwiani w swojej wierze, zostaną nagrodzeni i odegrają kluczową rolę w przywróceniu sprawiedliwości i pokoju. Podkreślił pięć podstawowych cnót pozwalających pokonać przyszłe wyzwania: prostotę serca, miłosierdzie, cierpliwość, prawdziwe posłuszeństwo i szczerą skruchę. Dla niego cnoty te miałyby stanowić duchową zbroję niezbędną do przeciwstawienia się siłom, które próbowałyby odciągnąć ludzi od Boga. Sercem jego przesłania było wezwanie do pokuty i nawrócenia. Święty Wincenty wierzył, że ludzkość będzie miała ostatnią szansę na zwrócenie się do Boga przed wielkim sądem ostatecznym. Opisał ten moment jako moment całkowitego objawienia, w którym każdy zostanie skonfrontowany ze swoimi działaniami i wyborami. Ci, którzy pozostaną wierni, zostaną nagrodzeni życiem wiecznym, natomiast ci, którzy odstąpią od prawdy, poniosą konsekwencje swoich uczynków. I tu dochodzimy do sedna sprawy. Czy proroctwa świętego Wincentego Ferrera spełniają się na naszych oczach? Czy wydarzenia, których jesteśmy świadkami, to tylko zbieg okoliczności, czy też część większego planu, który Bóg ogłosił już wiele wieków temu? Bardziej niż kiedykolwiek Jego słowa skłaniają nas do refleksji. Czy jesteśmy przygotowani na to, co nadejdzie? Czy Polska rzeczywiście odegra centralną rolę w tym proroczym scenariuszu? Odpowiedź może być bliżej, niż nam się wydaje, a znaków wokół nas nie sposób zignorować. Ale pozostaje najważniejsze pytanie. Co to wszystko oznacza dla przyszłości ludzkości?
Jeśli chcesz lepiej zrozumieć te rewelacje i odkryć, jaki wpływ mogą one mieć na świat w nadchodzących latach, czytaj dalej. Pozostaje jeszcze wiele do odkrycia, a to, co nastąpi, może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na losy ludzkości. Jeśli słowa świętego Wincentego Ferrera rzeczywiście się spełniają, oznacza to, że świat wkracza w okres niespotykanych dotąd prób. To, co kiedyś wydawało się odległym ostrzeżeniem, teraz rozbrzmiewa jako pilny alarm. Ale czy jesteśmy gotowi zrozumieć głębię tych proroctw? I co najważniejsze, czy jesteśmy gotowi stawić im czoła? Patrząc na historię Polski, nie trudno zauważyć, że na przestrzeni wieków kraj ten stawiał czoła ekstremalnym wyzwaniom. Wojny, inwazje, podziały polityczne, prześladowania religijne. A mimo to naród zawsze uważał wiarę za centralny filar swojej tożsamości. Według São Vicente ta odporność nie była dziełem przypadku. Wierzył, że Polska odegra decydującą rolę w ostatecznym rozrachunku czasów, będąc jedną z ostatnich duchowych twierdz przed Wielkim Sądem Boskim. A co to dokładnie oznacza? Otóż według ich wizji świat miał przejść okres coraz większej niestabilności, w którym narody miały odwrócić się od Boga i pogrążyć się w tysiąc dziewięćset erze moralnego upadku. Ludzie stawali się coraz bardziej materialistyczni, żądni władzy i bogactwa, a tracili z oczu prawdziwy cel życia. Mówił o duchowej ciemności, czasie, w którym wartości chrześcijańskie zostaną wyśmiane i zastąpione ideologiami, które odwiodą ludzi od wiary. Jeśli przeanalizujemy to, co dzieje się obecnie na świecie, opis ten nie wydaje się aż tak odległy od rzeczywistości. Rozwój świeckości, prześladowanie symboli religijnych, relatywizacja moralności i niepohamowane pragnienie dóbr materialnych są oznakami, że ta ciemność może już być wśród nas. Ale święty Wincenty mówił też o czymś jeszcze bardziej niepokojącym, o nadejściu przywódcy, który oszuka cały świat, oferując pozornie doskonałe rozwiązania problemów ludzkości. Przywódca ten, którego utożsamiał z Antychrystem, miał być mistrzem iluzji, potrafiącym przekonać nawet najbardziej wierzących, że jest odpowiedzią na wszystkie trudności. A jaka byłaby rola Polski w tym scenariuszu? Według Saint Vincent kraj będzie musiał wybrać między pozostaniem bastionem wiary, a poddaniem się presji zewnętrznej.
Gdyby się opierał, stałby się światłem dla świata, prowadząc inne narody z powrotem do Boga. Gdyby jednak się poddał, utraciłby swoją duchową tożsamość i stałby się po prostu kolejną figurą na planszy wielkiej światowej manipulacji. Innym interesującym szczegółem proroctw świętego Wincentego jest jego wiara w to, że pojawią się pewne znaki fizyczne, aby ostrzec ludzkość o bliskości wydarzeń ostatecznych. Wspomniał o trzęsieniach ziemi, erupcjach wulkanów, niszczycielskich burzach i drastycznych zmianach klimatu jako o znakach, że natura również zareaguje na zepsucie ludzkości. Czy zauważyłeś, że w ostatnich latach zjawiska te uległy nasileniu? Czy były to tylko zbiegi okoliczności, czy też część większego planu? A jest jeszcze jeden fascynujący aspekt jego wizji. Mówił o korupcji wewnątrz samego Kościoła. Święty Wincenty ostrzegał, że wielu przywódców religijnych uwiedzionych władzą i luksusem zboczy z drogi swojej misji. Porzuciliby prawdziwe nauki i zaczęliby głosić puste przesłania, które nie przygotowałyby ludzi na to, co miało nadejść. To ostrzeżenie skłania nas do refleksji. Jak często słyszymy dziś przemówienia religijne, w których bardziej chodzi o zadowolenie publiczności niż o przekazanie prawdy. Dla tych, którzy jeszcze mają wątpliwości, ciekawostką jest fakt, że wiele przepowiedni Saint Vincenta już się spełniło. Przewidział wielki podział Kościoła, powstanie ideologii podważających wiarę chrześcijańską, a nawet upadek wartości moralnych w społeczeństwie. Jeśli tak wiele z tych rzeczy, o których mówił, już się wydarzyło, dlaczego mielibyśmy ignorować ostrzeżenia, które nadal obowiązują? Jednakże głównym celem ich przesłań nie było sianie strachu, lecz przygotowanie ludzi na wyzwania, jakie miały nadejść. Zawsze podkreślał, że ci, którzy pozostają mocni w swojej wierze, nie mają się czego obawiać. Wręcz przeciwnie. Zostaną wzmocnieni i wykorzystani jako narzędzia Boga do prowadzenia innych w najbardziej krytycznym momencie dziejów ludzkości. A ty, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jaka jest twoja rola w tym wszystkim? Czy zostaliśmy wybrani do życia w tych czasach z jakiegoś większego powodu? Czy Polska naprawdę stanie się centrum tej duchowej walki? A może przesłanie świętego Wincentego jest globalnym apelem do wszystkich, aby się obudzili i przygotowali? Jasne jest, że odpowiedzi nie leżą wyłącznie w przyszłości, ale także w wyborach, które podejmujemy teraz.
Czas na podjęcie decyzji, po której stronie stanąć, może się kończyć. A jeśli wszystko, co powiedział święty Wincenty, okaże się prawdą, to najbliższe lata zadecydują o losach ludzkości.